Hej, witam wszystkich widzów moich Wotana.
Cześć wszystkim.
Na naszym starciu Commonwealth versus Manchu. O Boże, i ten Tymuryd między nami, jaki biedak. <laughs>
Ten Tymuryd już malutki jest, powiem ci. Ostatnio go trochę podgryzłem. <laughs> A właśnie, teraz mam 103% Overextension, muszę to jakoś
No to absolutnie zwiększa jak najbardziej.
Zwiększę, ale muszę jeszcze 20 miesięcy, żeby dostać 200 punktów Splendoru i wtedy odpalę ten event.
Aha, okej.
Coś, 50% tańszy i dopiero wtedy zacznę zwiększać absolutnie. Dobra, to co, powodzenia i zobaczymy.
Dobra. Do zobaczenia. <laughs>
Do zobaczenia, o kurde, mam się bać już w tym odcinku.
Tam. Dobra, trzymajcie się, powodzenia.
Okej.
Dobra, a u mnie co? U mnie to nie ma takiej dość ciekawej sytuacji. Poprawiłem trochę tutaj handel, jeżeli idzie o Beijing. Tak się zastanawiam, gdzie ja po prostu mogę coś tutaj z tym moim handlem zrobić. A wychodzi na to, że na ten moment sensowniej nie mogę niestety nic. Joins your call, nie chcę go, nie jest ani tańsze, nic, więc i tak mi na to nie stać. Chociaż już tutaj dzięki temu trochę handel sobie podbiłem. Przesyłam tutaj dalej. Rozwijam. Póki mam pieniądze, to po prostu to rozwinę. Na moje nieszczęście. Tutaj, kurde, to jest tak głupie, że to zasłania te dwójki wszystkie i tak dalej, że nie mogę sobie z tym poradzić. Tutaj jest 4 golda, tutaj przesyłamy 6, dużo mi ucieka. Muszę też flotę chyba jakąś zbudować w takim razie. No i będziemy wprowadzali za jakiś czas tą naszą instytucję. Technologię. Dobra, wprowadzamy. Mamy minus 20 plus 20, więc się zeruje. I tyle po prostu. No i w zasadzie lecimy dalej z naszymi podbojami. Muszę to jak najbardziej przyspieszyć. Na początek resetujemy trusa po prostu standardowo z Koreą. Nic większego. Po prostu zwykłe zresetowanie trusta. Nic więcej nie będziemy tutaj robili. W sumie to jeszcze tutaj postanowiłem troszeczkę sobie splądrować tych terytoriów, bo potrzebuję jednak pieniędzy do zwykłego po prostu budowania budynków u mnie w kraju, żeby nie było. Jak widzicie, Korea już się za chwilę podda, więc nawet tego wam nie będę pokazywał, co tutaj będziemy brali. Następnie szybko korzystamy z tego, że mam chwilę przerwy i atakujemy dwa kraje naraz w zasadzie. Tutaj Pondar. Wszystko to będziemy brali. Będę chciał to wszystko oczywiście zdobyć jak najszybciej. I następnie splądrować, przekazać tutaj Mewarowi. Tak jak mówię, plan mam taki, żeby mieć po prostu tych wasali, którzy raz zwiększą mi mój force limit troszeczkę bardziej, dwa, że po prostu no, <laughs> oni korzystają z tych prowincji, ja niestety nie. Więc tutaj myślę, że to będzie ciekawy pomysł na przetestowanie. Chociaż mam wrażenie, że jakby na tym poziomie trudności jakoś gorzej się to spisuje. Bahmanis mimo... A nie, dobra, Bahmanis lekko jest zadłużony, ale w ogóle wojska nie buduje, a powinien budować. Cała reszta... No ja mam jakieś problemy z tym wszystkim, zobaczymy, jak to będzie. Nie spisuje się to tak fajnie dobrze, jak miałem okazję zobaczyć w po prostu na moim podejściu Mamelukiem. Nasza flota handlowa już jest gotowa. No i w zasadzie wyślę ją, żeby tutaj nas wspierała na handlu. No i albo tutaj po prostu ma coś tam. Chociaż Niech mi ktoś to wytłumaczy, bo jest tu jedna rzecz, której totalnie nie rozumiem. Albo jestem totalnym debilem, albo naprawdę nie mam żadnego pojęcia, o co chodzi tak naprawdę. A już wam pokazuję. Jakim cudem Malaka ma tutaj aż 40%, nie, trade power 55 punktów. Z czego jej się to robi? Ja nic tu nie <laughs> rozumiem. Czemu ona, mając Merchant Present 2 punkty, ma nagle aż po prostu taki udział w tym naszym rynku tutaj? To jest po prostu jakaś masakra totalna. Nie ma to jak po prostu moja mała kawaleria <laughs> z karą za to, że po prostu mamy tu samą kawalerię, po prostu miażdży przeciwnika, ale nie no, technologicznie mamy ten sam poziom. Niestety, <laughs> tak, 16, jeżeli dobrze pamiętam, nie, już 17 mogę mieć. Dobra, rozwijamy to dalej, chociaż korupcję, widzę, że administracyjną technologię też muszę tutaj zboostować. Z Song, jak widzicie, zdobyłem kilka prowincji, bo strasznie dużo developmentu ma ta nacja, powiem wam szczerze. To aż mnie trochę zdziwiło. Dobra, tu możemy teraz Yi lecieć zdobyć. Będę chciał też tutaj ten cały cypelek zrobić i możliwe, że w Malakę będziemy się wbijali, żeby tu zrobić sobie handel. Zastanawiam się też nad ideami trade, czy sobie nie wziąć jako horda, czy nam by się to nie przydało. Dobra, skończyliśmy też wojnę tutaj w Indiach. W międzyczasie Tymur mnie ogłosił swoim rywalem, więc będziemy go cisnęli na dniach. Atakujemy teraz i jak mi się po prostu to... Poszło to wezwanie do wojny? Halo, halo, wojna? Halo, show, tribal conquest, dziękuję. Chcę was najechać, dziękuję. Tutaj oczywiście będziemy sobie to realizowali. A, tylko w sumie powiem... A, dobra, to za chwilę poprzekazuję te wszystkie prowincje. Akurat te indyjskie, no to będę palił, zdobywał i tak dalej, i tak dalej, bo to tu niestety nic na tym nie skorzystam, tak czy siak. Ja sam, więc wolę to dać moim przydupasom. W sumie to może być powód, dlaczego są aż tacy cieńscy. Dobra, tu nie wiem, czy to było słuszne do palenia. No ale to przekażemy wszystko Mowarowi. I w sumie tak samo Baluchistan myślę, że nam do tego posłuży. Gdzieś mi jakiś bunt odpalił się, oh my god, serio? Ktoś mi powie, dlaczego to się odpaliło? 100% Horde Unity. Tutaj w ogóle z tego co patrzyłem przed chwilą nie miałem ich. Dlaczego? Czas na kolejną wojnę z Mingiem. Take man... A nie, nie mogę mieć jeszcze kolejnej wojny z Mingiem, bo mi się tu koruje. Fuck!
A few moments later.
Ui, nadchodzimy. Bum, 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 bum. Dobrze, niszczymy armię Mingu, chociaż... Nie, no dobra, z takiej wszedł, dobra. A, to jest jeszcze jakiś bunt. To idziemy go zniszczyć i zajmujemy wszystko. Mamy znowu wojnę z Japonią. Tym razem chciałbym się jednak coś u niej zdesantować, żeby przynajmniej jedną prowincję od Japonii sobie zabrać. Mamy flotę, która powinna być w stanie to zrobić, no ale potrzebuję jeszcze transportowców, więc muszę na to trochę czasu tutaj poświęcić. Myślę, że 15 mi wystarczy, żeby zdesantować się u Japonii na starcie. A w zasadzie, a potem już w zasadzie niczego nie potrzebuję. O nie, Vijayanagara mi się skończył trus, no to oznacza, że będę miał problemy.
Bo mi wejdą w koalicję! W Japonii biorę sobie przyczółek obok Kyoto, zdobywam. I troszeczkę też pieniążków plus war reps. Myślę, że to mi jak najbardziej tutaj wystarczy. Ten fort obok to zdobędę sobie następnym razem, bo obecnie niestety nie stać mnie na Warscorowa, ale też nie chcę przeciągać tej wojny, bo nie ma po co też. Tyle tutaj, no i teraz od Mingu. No i tyle myślę, że bierzemy od Mingu tym razem. O, może jeszcze plus ta prowincja, żeby mieć już to z bani. Dzięki temu będziemy mieli tutaj troszeczkę na skróty, trochę przekażę wasalom, trochę innym rzeczom, nieważne. Okej, jak widzicie tutaj prowincje od Mingu zdobyte. Teraz czekam, żeby mi się tutaj ta koalicja rozwiązała. Głupia, ewentualnie zaatakuje Vijayangar z koalicją, no już trudno, nie powinno być też jakoś ciężko. Korujemy też wszystkie tutaj rzeczy, dodaję sobie state'y, żeby nie mieć tej kary za ten Too Many Territories, nie powinienem jej mieć. Mam wystarczającą jeszcze liczbę terytoriów, ale po prostu ich nie rozdaję, bo trzymają tutaj cały czas na Ming je. Ja już mogłem też nie korować, też taka racja, ale trudno. I zaczynamy wojnę z Vijayangarem. Zaczniemy od... Znaczy będzie Tribal Conquest, ale zaczniemy od bicia ich po prostu tutaj przydupasów, żeby jak ich najszybciej włączyć z wojny i resetować trusta. Do tego też lecimy z Koreą tutaj sprawę, żeby... O, czekaj, wyjebiście, że floty nigdzie nie ruszyłem. Bardzo fajnie, ale floty za chwilę ruszymy, nieważne. Z Koreą, żeby zresetować teraz nasze relacje z Mingiem, żeby go już zaatakować ten ostatni prawie, że raz, kolejny raz.
Chwila pauzy.
Wypowiedzmy tą wojnę, Ming, Ryukyu, Show Superiority, lecimy i też powinno być gites. Okej, no dobra, to tak pisujemy sobie z Vijayangarem. Weź na chwilę odpauzuj, to też mi już wleci ten peace deal, będę robił. Okej. I w zasadzie co? Rejzujemy, pieniążki mamy.
Czy mógłbym prowadzić dalej do wojny
Dobra, czas trochę też tutaj te ekonomicznie sobie prograć, jakieś budynki do produkcji pobudować. Wziąłem też tą rzecz tam u nas, która wpływa na to. O, merkantilizm administracyjny. Ja potrzebuję dużo punktów <laughs> administracyjnych. Miałem trójkowego typa do tych, no i już go nie mam, bo się właśnie go pozbyłem. Nieważne. Muszę mieć uniwersytet, muszę mieć to wprowadzone. Boże, jak to się wolno to wprowadza, to jest jakaś rzeźnia totalna, naprawdę. Nie wiem, tu jeszcze rozbudujmy. A, szkoda, że to nie, na te budynki nie działają. Mówiąc to, ja wątpię, czy mam jakiekolwiek szanse z Wotanem. Patrząc, że ja mam tyle punktów, on ma tyle. I ostatnio zaczął tak blobować, że ja po prostu nie mam szans na to, żeby go chyba dogonić albo przegonić cokolwiek. Wojska ma lepsze.
Jeżeli tu patrzymy na gospodarkę, ma lepszą, chociaż ja też całkiem nieźle podbiłem tę moją gospodarkę. Miałem niesamowitego pecha. Zresztą nie wiem, czy oni coś zmienili na szansę przy zawalaniu się kopalni złota. No nie rozwijałem na więcej niż na dychę. A po prostu ostatnio, teraz przed chwilą mi się zawaliły wszystkie kopalnie złota. Mam ich raz, dwa, trzy, cztery. No i właśnie ostatnio znowu podnoszę na piątkę. Tu będę miał zaraz kolejne dwie kopalnie złota z po prostu Nipponu, znaczy z Japonii, jak podbiję. Więc tutaj też mam zamiar tutaj sobie to wyboostować i na tym opierać moją gospodarkę. Co prawda to powoduje, <laughs> że przed chwilą tu zbiłem jakieś 30 punktów inflacji. Muszę ekonomiczne.
To znaczy w sumie bym mógł skończyć już, ale teraz czekam też trochę na absolutyzm, ale a dobra, nie bać. Ci poszło w tym odcinku.
No. Znaczy to coś zrobiłem, co chciałem. Tutaj rozwinąłem. Bardzo mnie wkurza, jak te instytucje, nie wiem, muszę sobie to obczaić, czy coś było zmieniane. Znaczy tam pamiętam, że było coś zmieniane, że w Azji mają te instytucje niektóre się wolniej wprowadzać. No ale to jest po prostu coś, co mnie tu po prostu blokuje w rozwoju masakrycznie. Jeżeli w przeciętnej mojej prowincji się wprowadza coś 0,05 albo 0,23 w takiej prowincji, to jest po prostu masakrycznie wszystko wolno. I trzeba dużo punktów na to robić. No ale ogólnie widzę, że wszyscy na świecie mnie nienawidzą i jest gites.
<laughs> No powiem ci, że u mnie chciałem więcej Moskwy zjeść, chciałem, żeby w tym odcinku już praktycznie Moskwa nie istniała, ale Finlandia mnie po prostu, znaczy to, że Moskwa nie dała Finlandii niepodległości, to mnie wyciulało i też z Tymurydami źle bardzo poprowadziłem wojnę, mogłem dużo więcej zabrać.
<laughs> Ja masakra. Aha.
Ale teraz mam 100 parę overextension, 102%, mam wpis do buntów, ale za każdy bunt haczliwie tylko płacę 5 militarnych punktów i po prostu teraz w rok wbiłem już 20 absolutyzmu za ją.
No to tak się dzieje, no. Po prostu masakrycznie mocne.
Więc no, mogłem więcej zdobyć, ale nie jest źle.
Okej. No nic, no to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pamiętajcie, żeby obejrzeć obie perspektywy. Do zobaczenia, pa pa.
No, na razie pa.